W KApart Silniki znajdziecie szereg jednostek napędowych i podzespołów silnika. Wśród naszej oferty dostępne są także silniki po remoncie doprowadzone do stanu fabrycznego. Są to jednostki, które remontujemy sami. Wszystkie części eksploatacyjne silnika zostają wymienione na nowe, z wykorzystaniem części najlepszej jakości lub oryginalnych stosowanych w serwisie, tak aby żywotność jednostki napędowej była jak najdłuższa. Pozostałe części, które nie są wymienne, zostają poddane całkowitej regeneracji. Na nagraniach widać proces regeneracji i składania silnika. Gorąco zapraszamy do korzystania z naszej oferty. W portalu Allegro macie okazję na bieżąco sprawdzić, jakie części pojawiają się w naszej ofercie. Możliwy jest też kontakt telefoniczny pod numerem pięćset siedemdziesiąt sześćset dziewięćdziesiąt cztery sześćset jedenaście. KApart Silniki gorąco zapraszają.